Dzień dobry. Jak głosi znany cytat, rewolucja jak Saturn zjada własne dzieci. W pewnym sensie jest to prawdą nie tylko o niektórych rewolucjach politycznych i społecznych, ale również intelektualnych. Bez wątpienia jednym z najwybitniejszych filozofów oświecenia był David Hume, o którym mówiłem już na tym kanale, choćby w materiale zatytułowanym Cuda racjonalność. Jest rzeczą znamienną i paradoksalną, że okres, którego dewizą było zaufanie do rozumu ludzkiego, osiągnął jeden ze szczytów swojego rozwoju właśnie w filozofii Hume'a, której konkluzje są przede wszystkim sceptyczne, a więc zaświadczające nie tyle o potędze, co właśnie o ograniczonych siłach i kompetencjach rozumu. Bynajmniej nie chodzi tutaj jedynie o kojarzony z oświeceniem sceptycyzm w odniesieniu do twierdzeń religii i tym podobnych, lecz przede wszystkim o sceptycyzm w stosunku do wielu twierdzeń mających status całkowicie zdroworozsądkowych, na przykład w stosunku do twierdzenia, że istnieją ciała fizyczne rozumiane jako przedmioty zewnętrzne, istniejące niezależnie od umysłu i od bycia postrzeganymi. Dzisiaj zajmę się jedną z na pewno najbardziej znanych i najbardziej wpływowych manifestacji sceptycznego aspektu filozofii Hume'a, a mianowicie przeprowadzoną przez niego krytyką związku przyczynowego. To ta krytyka wybiła Immanuela Kanta, jak ten sam to określił, z dogmatycznej drzemki, w której był pogrążony do czasu zapoznania się z wywodami tego przenikliwego męża, jak Kant komplementuje Hume'a. Przejdźmy więc do tej krytyki. Otóż mogłoby się wydawać, że pojęcie przyczyny to pojęcie zdarzenia, po którym z konieczności następuje jakieś inne zdarzenie, a sam związek przyczynowy polega w pierwszej kolejności na takim obiektywnie koniecznym powiązaniu zdarzeń. Czy jednak rozumiane w ten sposób związki przyczynowe między zdarzeniami są nam znane? Odpowiedź na to pytanie jest dla Hume'a jasna i negatywna. Nie są. Z jednej strony relacje przyczynowe między określonymi zdarzeniami z pewnością nie mogą być nam znane po prostu na podstawie znajomości odpowiednich pojęć i a priori, czyli niezależnie od doświadczenia. O tym, by wiedzieć, że jeśli znajdująca się w ruchu kula bilardowa uderzy w kulę nieruchomą, to zdarzenie to spowoduje inne, polegające na ruchu tej drugiej kuli, nie wystarczy dysponować pojęciem określonego typu zderzenia kul bilardowych. Pod tym względem wiedza o zachodzeniu relacji przyczynowych nie może być wiedzą tego rodzaju, co na przykład wiedza o tym, że jeśli figura geometryczna F jest trójkątem, to F ma trzy boki. Aby posiadać tę wiedzę geometryczną, wystarczy znać pojęcie trójkąta.
Z drugiej strony, czy zdarzenia i relacje między zdarzeniami, które dane nam są w doświadczeniu, to rzeczywiście zdarzenia i relacje, w których obserwujemy ową konieczność, czy obserwujemy jakąś siłę lub energię, która łączyłaby przyczynę ze skutkiem w niezawodny sposób? Według Hume'a żadne doświadczenie nie poucza nas o istnieniu czegokolwiek, co z konieczności miałoby wywoływać coś innego lub po czym z konieczności miałoby następować coś innego. Gdyby było inaczej, to obserwując jakieś zdarzenie mające status przyczyny, moglibyśmy już bez żadnego dalszego doświadczenia przewidzieć, jakie zdarzenie nastąpi po tym pierwszym. Jednak nic takiego nie jest możliwe. Gdy widzimy, że znajdująca się w ruchu kula bilardowa uderza w drugą, nieruchomą, to oczywiście możemy przewidzieć, że ta druga zacznie się poruszać. W każdym razie dotychczas nasze przewidywania w tym zakresie okazywały się trafne. Jednak przewidywania tego rodzaju formułujemy w ostatecznym rozrachunku w oparciu o wcześniejsze obserwacje zderzeń kul bilardowych i innych przedmiotów podobnych do kul bilardowych pod istotnymi względami. Przewidując, dokonujemy ekstrapolacji dotychczas zaobserwowanych przypadków następstwa zdarzeń na przypadek niezaobserwowany. Gdybyśmy takim doświadczeniem regularnego następstwa nie dysponowali, gdybyśmy nigdy dotąd nie obserwowali zderzeń przedmiotów tego typu w odpowiednich warunkach, to widząc, że kula znajdująca się w ruchu uderza z impetem w kulę pozostającą w spoczynku, nie potrafilibyśmy przewidzieć, co stanie się z kulą dotąd nieruchomą. Zatem jedyne, co faktycznie obserwujemy, to faktyczne, regularne następstwo zdarzeń w czasie. Jednak w tym następstwie zdarzeń nie obserwujemy niczego, co można byłoby określić mianem koniecznego powiązania, a w zdarzeniach, które nazywamy przyczynami, nie obserwujemy żadnej siły lub energii, która nierozerwalnie łączyłaby te zdarzenia z innymi. Jak więc wyjaśnić fakt, że myśląc o związku przyczynowym, sądzimy, że myślimy o związku koniecznym? Wyjaśnienie Hume'a jest psychologiczne i odwołuje się do mechanizmu psychicznego, którego postulowanie i wykorzystywanie w wyjaśnieniach filozoficznych jest jedną z cech charakterystycznych jego systemu. Chodzi mianowicie o mechanizm projekcji. Według Hume'a konieczność nie tkwi w rzeczach czy w zdarzeniach, lecz ma swoje źródło w naszym umyśle. Nie jest to zatem konieczność obiektywna, lecz subiektywna, psychologiczna właśnie.
Obserwowane regularne następstwo zdarzeń wytwarza w naszym umyśle pewien nawyk, przyzwyczajenie czy skłonność. Ta skłonność polega na tym, że ilekroć spostrzegamy lub myślimy o zdarzeniu podobnym do tych, po których dotąd regularnie następowały zdarzenia określonego typu, tylekroć oczekujemy zdarzenia i myślimy o zdarzeniu należącym do tego właśnie typu. Manifestacją tej skłonności są przeprowadzane przez nas wnioskowania przyczynowe, w których zajścia określonych przyczyn wnioskujemy, że zaszły lub zajdą określone skutki. Tę naszą mentalną skłonność bezwiednie projektujemy na rzeczy same. Dopatrujemy się jej w zdarzeniach, a nie w umyśle i stąd wydaje nam się, że przyczynę łączy ze skutkiem jakaś specjalna, obiektywna relacja konieczności. Na podstawie tych swoich genealogicznych i empirycznych analiz Hume formułuje dwie definicje pojęcia przyczyny. Na gruncie pierwszej z nich powiemy w pierwszym przybliżeniu, że zdarzenie X jest przyczyną zdarzenia Y zawsze i tylko wtedy, gdy zdarzenie X jest wcześniejsze od zdarzenia Y oraz po każdym zdarzeniu podobnym do zdarzenia X następuje pewne zdarzenie podobne do zdarzenia Y. Zgodnie z drugą z tych definicji, zdarzenie X jest przyczyną zdarzenia Y zawsze i tylko wtedy, gdy zdarzenie X jest wcześniejsze od zdarzenia Y oraz zawsze jest tak, że doświadczenie lub myśl o zdarzeniu X naprowadza nasz umysł na myśl o zdarzeniu Y. Definicje Hume'a narażone są na wiele dobrze znanych w literaturze przedmiotu zarzutów, a precyzyjna rekonstrukcja jego rozumowania, a nawet samych definicji, nastręcza wielu problemów. O zarzutach wymierzonych w definicję Hume'a prawdopodobnie opowiem w szerszym kontekście w którymś z przyszłych odcinków. Teraz chciałbym jeszcze krótko nadmienić o największych osiągnięciach hume'owskiej analizy przyczynowości, bo osiągnięcia te wcale nie polegają na wypracowaniu przytoczonych definicji. Zatem po pierwsze, Hume postawił problem adekwatnej eksplikacji pojęcia przyczyny. Postawił przed filozofią zadanie wyjaśnienia tego, o czym tak naprawdę mówimy lub powinniśmy mówić, gdy stwierdzamy, że jedno zdarzenie jest przyczyną drugiego. Jednocześnie uświadomił nam, że zakorzenione w tradycji filozoficznej i w myśleniu potocznym odpowiedzi na to pytanie w stylu, mówiąc o przyczynowości, mówimy o koniecznym związku między zdarzeniami, nie tylko nie są zadowalające, ale tak naprawdę nie są nawet zrozumiałe.
Po drugie, Hume zwrócił uwagę na problem empirycznych podstaw, w sensie zarówno przyczyn, jak i racji, stojących za twierdzeniami konstatującymi istnienie związków przyczynowo-skutkowych, czy szerzej stojących za naukowymi prawami przyczynowymi. Co takiego znajdujemy w doświadczeniu, co sprawia, że jesteśmy skłonni sądzić, iż jedno zdarzenie jest przyczyną innego? Czy to, co możemy znaleźć w doświadczeniu, wystarcza, by te nasze przekonania o istnieniu relacji przyczynowych były racjonalne? A więc czy wystarcza do tego, aby przekonania te miały nie tylko swoje nomen omen przyczyny, ale także racje? W końcu, czy to, o czym poucza nas doświadczenie, wystarcza do tego, abyśmy mogli racjonalnie, a nie jedynie instynktownie czy wskutek przyzwyczajenia, wnioskować z dotychczas obserwowanego regularnego następstwa zdarzeń typu T' po zdarzeniach typu T, że także w przyszłości, jeśli zajdzie zdarzenie typu T, to zajdzie po nim zdarzenie typu T'.